Okej. Działa? Chyba działa. Nie wiem, na O B S mi pokazuje, że działa. Chyba mi działa mikrofon. W takim razie. Butem w mordę! Z tej strony Klawek. W dzisiejszym odcinku będziemy grali w Party Exe Odrodzony Sekret y, buźka y, ze strachu w kwadratowych nawiasach. Y, czyli grę, którą podesłał mi widz. Y, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest horror, horror, bo po pierwsze widzicie to, po drugie jest taka buźka i po trzecie to jest ta sama osoba, co wysłała słynnego Bunny Tail. Mogę też trochę szepcze, szepczeć, gdyż cała rodzina śpi, więc myślę, że jak wszyscy śpią, to idealny czas, by się drzeć. Nie czytałem nic o tej grze, żeby mieć niespodziankę, ale podpiąłem sobie mikrofon, żeby jak coś właśnie się drzeć, żeby wam uszy odpadły. Dobra. Yy. Może jeszcze ściszę trochę dźwięk gry. Yy. O, można pominąć ładowanie. Świetnie. Yy. Aha. Drzwi. Okej. Co?
Congratulations, you won.
Co? Ja się odsuwam. Okej. Mamy sto procent pewności, że to jest horror. Okej. To twoje urodziny. A. A, tu się kupuje kapelusz. Okej. Zajmujesz swoje... Co? Wiecie co? Ja chyba nie chcę. Ja może sobie wyjdę. Pozwolicie. Hmm. Pozwolicie, że sobie gdzieś pójdę? No chyba nie pozwolicie. Ajajaj. Śmietniczki. U, tu się da skakać. Chyba się jednak nie da.
On się na mnie patrzy. Wiecie co, ja mam taki może plan? Nie no, mam na maksa ściszonego. Chcę mieć jakikolwiek dźwięk jumpscarów. I tu jest impreza, tak? Tam na pewno jest impreza. Ja się boję gdziekolwiek wchodzić. Dobra. Idziemy na imprezę. Co może się stać? Labirynt. Jest kółko jak w Pacmanie. Kolejne kółko jak w Pacmanie. Oddalę się od monitora.
Booga booga! <laughs> You just got spooked!
It's Spooky Month! Okej, dobra. Nie, myślałem, że to będzie coś straszniejszego. Siema. On w ogóle lewitował ten, ten typ w oknie. Dobra. Podejrzana dziura. Sorry, ale nie. Ładowanie. Impreza dla legendy. Please, nie dotykaj tych, tych cake. Na wybór? Przepuścisz mnie? Nie, muszę dotknąć tych cake. A tak, w razie W, wiecie. O, dotknąłem tych cake. I gdzie ten jumpscare? O, dobra. O, dzięki.
Dobra, niech będzie. E, ja mam słabe serce. Nie mogę w takie horrory grać. I co ja mam zrobić? O, latarka. Nie, nie mogę podnieść. O, fuck. O, fuck. Nie wiem, czy ja mam gdzie uciekać. Ojej. Nie no, te... Aha, czyli te jumpscary ciągle wyglądają tak samo. Dobra, to... Jak takie mają być jumpscary, to nie są takie straszne, ale... Dalej się boję tej gry. Nie, jak teraz wychodzę, to tego typa nie ma. Jest zdjęcie jumpscare'a. Nie, tam nie idziemy. Idziemy sobie teraz do totalnie niepodejrzanej dziury. No.
Stop right there, criminal scum.
Nie? Co? To jest to, co miałem zrobić? On po mnie idzie. I to jest naprawdę tyle? O. Ej. Aha.
Well, off to visit your mother.
Okej. Nie wnikam. No się zastanawiam. Zastanawiam się. Czy coś tu jeszcze jest do zrobienia? Ile mamy czasu odcinka? No, dziesięć minut. Może wam to jakoś skrócę chociaż? No, nie wiem, czy mam to robić. Nie wiem, czy skrócać. Nie wiem, czy coś jeszcze tutaj jest do zrobienia w tej grze. Okej. Mario? Wujek Mario, wróciłeś z mlekiem? Co? Uwolnij mnie. Nagrodzę cię największymi skarbami, jakie widział świat. Po prostu dotknij ciemnego kamienia po prawej stronie. Hmm. To się wydaje totalnie niepodejrzane. No chyba ostatnie, co zostało do zrobienia. Jedyne. To dotknięcie. O. Niestety nie mogę pozwolić na żadne problematyczne przypadki podczas mojej ucieczki z tego programu, ale dam ci nagrodę. Śmierć? Bądź dobrą ofiarą i zjedz ciasto, a przyjdę cię wymazać. Ciesz się. O! Zostałem dobrą ofiarą. Ale najwyraźniej po wejściu w obrazy coś się dzieje. Są tu sekrety, więc możemy jeszcze sobie ich poszukać. Tak, robot, tak, tak, tak. Tu jest jakiś sekret? Nie. Czy możemy wejść do jeszcze jakiegoś obrazu? No, nie wiem, czy... A, to nie jest obraz. Tutaj? Nie. To wracamy tam i będziemy złą ofiarą. Niestety, jestem złą ofiarą. Ktoś wszedł. A. Okej, uciekam tu. Ej, dobra, tu jest jakiś secret. Da się coś zrobić. On mnie dalej goni. Jakiś labirynt.
No i ślepy zaułek. Nie, on mnie nie goni. A może goni? Nie, nie goni. Nie wiem do końca, gdzie mam iść. Muzyka zwolniła. O, witam. Wszystko okej? Co? Znalazłem klucz? Pisał coś o kluczu. Jaki klucz? Nie wiem, o co chodzi. Chciałbym wiedzieć, ale nie... Co? Aha, okej. Nie wiem, czy jeszcze raz nie pójdę na tą imprezę. Może jednak da się tam jakoś uciec. Próbujemy. Nie stało nic innego. Okej. Aha, bo ja może mogę przed tamtymi jakoś uciec. Chyba muszę iść tam, a następnie zawrócić tu. Wtedy się otworzy. Wracajmy lepiej? Karuzela? A nie, to, to jakieś... <laughs> Nieważne. Nie. Nie mogłem nic zrobić. To jest jeszcze jedna rzecz, która mi do głowy przychodzi. Czyli żeby uciec od czarnych ludzików. Tych, którzy są na partii. Jeśli się tak nie da, albo nie wiem, nie uda mi się, to kończę odcinek.
Dobra, uciekamy. Nie, dobra. To co? W ciemnym pokoju, bez wyjścia. Możemy kończyć ten odcinek. Nie.